Co on zrobił? Co jest w ogóle? Ojeju, dobra. Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' i dzisiaj będziemy mieli bardzo, ale to bardzo trudnego moda. Będzie to versus X, czyli ex naszej dziewczyny i zobaczycie, jak ta historia się potoczy, bo jest to naprawdę fajnie zrobione. Dodatkowo, jeżeli chodzi o informacje o modzie, jakaś taka historia o modzie, to zaraz was wprowadzę i wiecie co? Dużo osób pisało mi, że jak jesteś taki kozak, to to przejdź i w ogóle, może jakimś super kozakiem nie jestem, totalnym prosem, ale wydaje mi się, że dam sobie radę. Także podejmuję wyzwanie. W ogóle myślałem, że to serce po prawej to dynia. Na początku myślałem, że to taka przebita dynia, co nie? I to jest oczywiście nóż od Tabiego. Tabi, dokładniej mówiąc, to jest ten były naszej dziewczyny, czyli ex, tak nazwany exem versus exem w tym modzie. I generalnie wygląda to tak, że mm, zaraz zobaczycie historię tą pierwszą, która nas wprowadza do tego wszystkiego. Mamy klątwę, Curse, na hardzie oczywiście to sobie przejdziemy. Trzy traki, My Battle Last Chance oraz Genocide. To jest dla nas takie, wiecie, znajome z Undertale'a, także damy sobie radę na pewno. Jeżeli wam się odcinek spodoba, to zostawcie łapkę w górę, jeżeli jeszcze nie subujecie, to suba możecie zostawić. No i co, komentarz jakikolwiek dostanie serce, Naj, najlepsze dostaną serce, wymyślcie coś fajnego na temat Tabiego, o ja takim rymem tutaj rzucę. I przechodzimy do tego harda, ale zanim przejdziemy, to generalnie mała taka historia. Tabi wygląda, wiecie, jakby miał same kości, bo on rzeczywiście ma kości. Dlaczego? A to dlatego, że kiedyś chodził z dziewczyną. Jak z nią chodził, to jego ojczule, znaczy ojciec dziewczyny wykorzystał go razem z nią do tego, żeby ta córeczka była sławna, czyli córeczka tatusia, Daddy Dearest, żeby była sławna. W tym wypadku nasza aktualna. Ym, tak, to rozumiecie. No i generalnie był wykorzystywany, kiedy się skapnął, to jego kariera prawie upadła. No i w tym momencie porwali go, zabrali mu ubrania, tam było tak napisane, i do tego jeszcze zabrali mu ciało, rozumiecie? Tak było dokładnie tak, zabrali ciało Tabiemu i teraz jest takim, no kościotrupem w sumie, co nie? Z takimi rogami, widać. Widać, że miał do czynienia z rodziną <laughs> Dearest, czyli tutaj rodziną naszej dziewczyny. Zobaczmy, jak kreuje się tutaj pierwsza historia, wiecie, ta początkowa, bo tutaj mamy także dubbing, więc słuchamy, ja wam to będę tłumaczył. No a historia cała jest właśnie taka, jak wam powiedziałem przed chwilą.
Hey there, boyfriend.
Siemka, boyfriend, bip.
I wanted to tell you that I'm inviting you with me to a restaurant.
No chciałbym ci powiedzieć, znaczy chciałbym cię zabrać do restauracji.
Well, my father's friend invited me for some reason.
Zdziwiony. Cóż, e, przyjaciel mojego taty zaprosił mnie z pewnego powodu. Skybob, <laughs> tutaj oczywiście.
It's my favorite restaurant.
To moja ulubiona restauracja.
I wonder how he knew.
Zastanawiam się, skąd wiedział.
Anyways, I wanted to take you as well. I want y'all to meet each other already. He's my uncle.
W każdym razie chciałabym cię i tak zabrać. E... A, żeby <laughs> tutaj wszystkich poznać. Jest to wujaszek, dobra, bip.
Great, then I'm going to call for a taxi.
Okej, więc dzwonię po taksi. No i mamy.
A więc przenieśli się, by spotkać się z wujkiem naszej dziewczyny. No dobra.
Hey, boyfriend, I need to go to the bathroom.
Mmm, jaki fajny arcik. Serio, kozak.
Wait for me here.
E, hej, boyfriend, muszę iść do łazienki, poczekaj tutaj. Ale ładna sceneria. Super ten mod się zapowiada. I chyba widzę buty naszego tutaj przeciwnika, wiecie? W tle. Bipski Beb.
Okay, okay. You can escort me there, my love.
Okej, możesz mnie tam eskortować, możesz iść ze mną. Kochanie w sumie. Shy Bips, wiecie, taki kurczę zawstydzony.
I love you too.
Też cię kocham.
Huh? Tabby?
O, Tabi? No właśnie, widzicie, siedzi. Skibeb? Cholera. Nie będę mówił, wiecie, brzydko. O, jest tu nasz kolega. Zobaczcie, jak on wygląda.
So, we finally meet after one year of hiding.
Serio wygląda jak urządzony przez tatusia. A więc w końcu się spotykamy po tym roku ukrywania.
Wait, you.
Trzęsie się ze strachu? Czekaj, kim ty jesteś? Ja jestem Bib Bob Skibeb. Co ty, nie znasz mnie jak ja popularny raper?
So, you already started dating another guy. Yet another victim, huh?
A więc y, zaczęłaś chodzić z nowym chłopakiem, nową ofiarą, tak?
Listen, dude. This is my battle, not yours. Just let me end this all.
Słuchaj, gościu, to moja bitwa, a nie twoja.
Leave!
Po prostu daj mi to zakończyć. I zostaw nas. Bib Bob Dob Skybob.
You do realize she is just using you, right?
<laughs> Ale wiesz o tym, że ona po prostu cię wykorzystuje, prawda? Właśnie to, co wam mówiłem, Tabi był wykorzystywany przez rodzinę e, dziewczyny. Nie wiem, czy ona przykładała do tego ręce, ale na pewno tatuś, żeby wybić swoją córkę, bo Tabi no był popularny, co nie? Jeżeli chodzi o muzykę. No i wiecie, teraz się to wszystko tak w jedną całość składa, no i wyzwał nas na pojedynek. Dobra, mimo że ym, nasza dziewczyna odwaliła, serio. No chamsko to brzmi, że go rozebrali i w ogóle, to i tak ją bronimy, co nie? Wydaje mi się, no, że zawsze by... że każdy by tak zrobił. Więc ja tutaj się skupię i lecimy. Mówiliście, że jest ciężkie, więc się skupię, będę mniej mówił. Czas włączyć tryharda Mereza. Ale ładna sceneria, w ogóle świetny pomysł i fabuła nawet, wiecie? Mega mi się podoba. Ups. Niepotrzebnie kliknąłem, ale nie liczy się. O cholercia, dobra, to będzie trudne. Mamy pierwszego misa takiego, wiecie, zatwierdzonego. Jest trudny. Postaram się po prostu jak najlepiej go przejść. Za szybko, kurczę. No Tabi, niezły jesteś, powiem szczerze. No i tak ładnie szło i musiałem zepsuć.
Ale dobra, misje nie są najważniejsze. Ważne jest accuracy. Jeżeli jest na poziomie osiemdziesiąt procent, to jesteście dobrzy. No jak jest dziewięćdziesiąt procent, to jest naprawdę dobrze. Serio, tak mówił też Prosik i to nie jeden. Także mogę się chyba nim uznać. dziewięćdziesiąt siedem procent. No, mogło pójść lepiej, ale jest okej.
How do you not understand that she is just using you for her own success?
Dlaczego nie możesz zrozumieć, że ona po prostu wykorzystuje cię do własnego sukcesu? No i generalnie on cały czas jest o to... Znaczy ja bym też był wkurzony, co nie? Nie dziwię się mu. <laughs> Także zobaczymy, co tutaj będzie się dalej działo. Ciekawie, no bo tak jak mieliśmy boyfrienda, boyfrienda w szpitalu, tak tutaj mamy w restauracji. To są super mody, serio. Cieszę się, że mi to poleciliście i sprowoka- sprowokowaliście mnie, żebym to zrobił.
Like she used me once. Now look who I am. Just a floating skull with an invisible body. I've lost everything!
Wiecie, że jak nie zrobię tego moda, to słaby jestem. To mnie triggeruje. <laughs> Tak jak mnie użyła. Teraz zobacz, kim jestem. Tylko latającą czaszką. Z nie, niewidzialnym ciałem. Straciłem wszystko. Dobra, musiałem się namyślić, bo zagadałem się. Tutaj boyfriend swoje.
This is your last chance to leave. I... I won't stop until I get my hands on that little brat. Leave now or face the consequences!
To jest twoja ostatnia szansa, żeby opuścić to miejsce. I nie przestanę, dopóki nie położę moich łapsk na tej babie. <laughs> Powiedzmy to w ten sposób, żeby nie było, wiecie. Um, odejdź albo licz się z konsekwencjami. No i my oczywiście tutaj bronimy.
Very well. I didn't want it to end this way, but I guess I will just kill the both of you!
Cóż, nie chciałem robić tego w ten sposób, ale myślę, że zabiję was obojgu. Obojga. <laughs> Obu. Nie, obu to byłoby chłopaków, co nie? Czy obojga? Kurczę, nie wiem teraz, czy dobrze mówię. Ale dobra, mniejsza o to. Polski język, trudny język. Skupmy się na graniu. Wall odpalony, dobra. Tak samo jak boyfriend się poce w tej chwili, dosłownie. Nie chcę wiedzieć, co będzie na Genocide. O cholercia. Dobra, widziałem te strzałki. Wleciał miss. Ale wiecie co, byłem gotowy na te kilka strzałek i nie było. Myślałem, że na hardzie będą. O, właśnie tych strzałek. O, się ich wystraszyłem.
Kurczę, ciężko to wyklikać. O, cholercia. Dobra, odpalił się. Tabi się odpalił, widzowie, totalnie. Dobra. Teraz podwójne, których nie lubię. Wróćmy na dziewięćdziesiąt procent chociaż accuracy, byłoby fajnie. Jejku, osiemdziesiąt pięć, kurczę, to było mega nieprzyjemne na koniec. Ale zobaczmy, bo to jest dopiero druga piosenka. Czy dam sobie radę z trzecią za pierwszym razem? To jest moje pierwsze podejście. Jak zawsze. Co on zrobił? Co jest w ogóle? Czy on właśnie eksplodował całą restaurację? No, masz niezłe wejście, powiem ci, do trzeciej piosenki.
So, you survived the explosion, huh?
Ano, przetrwaliśmy. <laughs> Przestraszone. Um, tak. On tak samo w sumie.
You think I'm stupid? I knew you would bring someone with you. But him?
Myślisz, że jestem głupi? Wiedziałem, że kogoś weźmie ze sobą, ale że jego?
Ah! I don't care anymore! I will kill her! Here and now, no matter what!
Um, komuś tu psycha siada, okej. Nie obchodzi mnie to już dłużej. Zabiję ją tutaj. I teraz nieważne jak, okej.
Just to make that piece of crap she calls a father feel pain!
Okej, żeby jej tatuś... Żeby sprawić ból jej tatusiowi. Ja pierdzielę, co się dzieje?
Just die!
Po prostu zgiń, dobra. O widzowie, to teraz się zaczyna, lecimy. Ale tutaj dziewczyna dupkę pokazuje. <laughs> No śmiesznie, no zobaczcie, jak ona się wywróciła. Ojeju, dobra. <laughs> No, będzie niezła jazda. Aż się odsunąłem od biurka. Będziecie słyszeli naprawdę niezłe dźwięki klawiatury.
W ogóle tutaj H P on mi zmniejsza, kiedy... Mogę sobie nabić sto pięćdziesiąt procent H P, co ciekawe. Zauważyliście to? Mogę sobie nabić sto pięćdziesiąt procent i to się zmniejsza, jak on krzyczy. Więc jest to jakiś plus. No tutaj misów nie zrobić za pierwszym podejściem to ciężko. Ale fajna sceneria, jeszcze lepsza niż wcześniej. No i zaczyna się. O matko. Okej. <laughs> siedemdziesiąt jeden procent, no to nie jestem prosem, ale osiemdziesiąt procent byłoby ok, siedemdziesiąt procent to jest takie... Właśnie o, siedemdziesiąt jest ok, osiemdziesiąt byłoby dobrze w ten sposób. Ale i tak, jak myślę, że jak na pierwsze podejście, to poszło mi całkiem nieźle. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Trzeba by było się pouczyć, bo <laughs> jest szalony, całe ręce mi drżą, serio, dobra. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że się mod podobał. Naprawdę jeden z lepszych moim zdaniem. Do usłyszonka i cześć.